Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Kamil i skarb, którego nie da się kupić. W małym miasteczku o czerwonych dachach i brukowanych uliczkach mieszkał chłopiec imieniem Kamil. Miał włosy koloru kasztanów i oczy ciekawsze niż niejedno okno wystawowe w centrum. Każdego dnia biegł przez rynek z tornistrem większym od siebie, żeby zdążyć do szkoły, choć po drodze zawsze musiał zatrzymać się przy sklepie z zabawkami. Stał tam nieraz dobrych kilka minut, gapiąc się przez szybę na błyszczące samochodziki, klocki i roboty, które umiały tańczyć. Wzdychał cicho, bo wiedział, że jego rodziców nie stać nawet na połowę z tych cudów. Kiedyś, jak będę bogaty, kupię sobie wszystko, powtarzał sobie z zaciśniętymi pięściami. W klasie Kamil trzymał się raczej z boku. Nie dlatego, że był nieśmiały, ale dlatego, że inni chłopcy lubili chwalić się nowymi rzeczami. Butami, telefonami, hulajnogami elektrycznymi. Najgłośniejszy był Patryk. Miał zawsze najnowszy model czegokolwiek. Plecak z logo, które znał cały świat, zegarek świecący jak latarnia morska i ton głosu, który mógłby zagłuszyć startujący samolot. Kamil, a ty co dostałeś na urodziny? Spytał kiedyś Patryk z udawanym zainteresowaniem. Książkę, odpowiedział spokojnie chłopiec, o odkrywcach i ich podróżach. Patryk roześmiał się tak głośno, że echo odbiło się od szkolnego sufitu. Książkę? To nie prezent, to kara! Kamil poczuł, jak w środku coś się kurczy. Wtedy jednak podeszła do niego cicho, siedząca zawsze w ostatniej ławce Lena. Miała warkocze jak sprężynki i ubranie po starszej siostrze. Ja też lubię książki, powiedziała z uśmiechem. Jak chcesz, po szkole mogę ci pożyczyć jedną o przyjaźni lwa z myszką. I tak zaczęła się ich znajomość. Spotykali się codziennie po lekcjach na ławce pod kasztanem. Rozmawiali o świecie, o tym, co by zrobili, gdyby mogli podróżować jak bohaterowie z książek. Czasem wymyślali własne przygody. Raz byli piratami, raz astronautami, a raz zwykłymi ludźmi, którzy po prostu potrafią być dla siebie mili. Pewnego dnia szkoła ogłosiła konkurs na najładniejszy szkolny ogródek. Uczniowie mieli przez miesiąc wspólnie zaprojektować i udekorować kawałek ziemi za budynkiem. Każda grupa miała własny pomysł. Niektórzy chcieli drogie donice i rzadkie nasiona, Inni kolorowe lampki solarne. Patryk, jak łatwo się domyślić, przyniósł najwięcej gadżetów: podlewaczki w kształcie delfinów, sztuczne kwiaty, a nawet miniaturową fontannę na baterię. Kamil i Lena mieli tylko stare grabki, kilka ziaren słonecznika i doniczkę z pękniętym brzegiem. Nie mamy szans, westchnęła dziewczynka. Może i nie mamy pieniędzy, ale mamy pomysły, odpowiedział Kamil, a w jego oczach pojawił się błysk. Zrobili więc coś innego niż wszyscy. Nazbierali kamieni, pomalowali je farbami, żeby wyglądały jak biedronki i żabki. Z butelek po wodzie zrobili małe domki dla owadów, a z resztek drewna zbudowali ławkę, na której każdy mógł usiąść. Zasiali też słoneczniki, takie zwyczajne, żółte, bez żadnych ozdobników. Kiedy po miesiącu komisja przychodziła oceniać ogródki, słońce akurat zachodziło, fontany Patryka zacięły się, a plastikowe kwiaty przekrzywiły od wiatru. Tymczasem w ogródku Kamila i Leny grało wszystko. Pszczoły tańczyły nad kwiatami, biedronki siadały na kamieniach, a słoneczniki lśniły jak prawdziwe słońca. Ten ogródek żyje! Zachwyciła się pani dyrektor. Patryk patrzył na to z miną, jakby ktoś zabrał mu jego własny tron. No dobra, mruknął, może i wasze wygląda nieźle, ale to tylko przez szczęście. Kamil uśmiechnął się łagodnie. Nieszczęście, Patryku, serce, bo rzeczy, które robisz z sercem, zawsze wyglądają piękniej. Tego dnia Kamil nie tylko wygrał konkurs, wygrał coś o wiele ważniejszego. Patryk, choć długo się wzbraniał, następnego dnia sam podszedł i zapytał: pokażesz mi, jak zrobić takie domki dla owadów? Kamil się zgodził. Z czasem zaczęli nawet rozmawiać jak koledzy. Patryk przestał się przechwalać, a Lena śmiała się coraz częściej. Mijały tygodnie, a słoneczniki rosły coraz wyższe. Pewnego popołudnia Kamil przyniósł do szkoły kawałek kartonu z napisem: Prawdziwy skarb to dobre serce. Przykleił go do ogrodzenia ogródka, żeby każdy, kto przechodzi, mógł przeczytać. Patryk stanął obok i po chwili dodał coś od siebie. Mały rysunek serca z błyszczącą naklejką. Masz rację, powiedział cicho. To się nie psuje, nie starzeje i nie da się kupić.
Lena spojrzała na nich oboje z uśmiechem, a potem wszyscy troje usiedli na ławce zrobionej ze starych desek i patrzyli, jak słońce odbija się w żółtych płatkach kwiatów. Od tamtej pory Kamil już nie zazdrościł nikomu nowych butów, telefonów ani zabawek. Wiedział, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, co ma w kieszeni, tylko od tego, co ma w sercu. A to serce Kamila biło ciepło, jak mały słonecznik, który znalazł swoje miejsce na świecie. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Nie oceniajmy ludzi po tym, co posiadają, bo największym bogactwem jest dobro, które potrafią dać innym. Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia i wszystkiego dobrego.